Siema, witajcie w programie.
Ale lufa!
Czasami ten dźwięk mnie prześladuje.
Idziemy przez Roztokę do piątki. Macie ten szlak nagrany w odcinku z Koziego Wierchu, więc jak ktoś ma ochotę obejrzeć, to zapraszamy do tego odcinka, a my teleportujemy się do piątki. Bang! Co masz, Mike, dobrego? No, <laughs> no tak. Tam gdzieś widać już naszą zamarłą turnię.
Piękna góra!
Przepiękna góra i ten trawers tam. Dobrze, że już jesień w Tatrach, bo jest cudownie. Jest złoto. Słońce tak fajnie świeci. Jakoś tak inaczej. Słuchajcie, dotarliśmy pod drogę, jak zwykle spotykamy widzów. <laughs> Ostatnio coraz więcej. Tym razem takie typowe w ścianie, super.
Pozdrawiam wszystkich oglądaczy.
<laughs> Spoko. Fajnie. Chłopaki idą, a my się tutaj ogarniemy i śmigamy. Wyciąg pierwszy na motyce to klasyczne, chyba przez wszystkich rozpoznawalne płytowe zacięcie, które widać po prostu ze szlaku. W połowie mniej więcej wyciągu jest te kluczowe miejsce wycenione na te 4 plus.
Jest tam plakietka w bardzo dobrym miejscu, jakby wpinę robimy trochę nad głową, więc dodaje to trochę pewności siebie. A ogólnie tam jest jeden ruch, tylko trzeba odnaleźć chwyty i po prostu się to wstaje, więc nie ma tam dużej filozofii. Dalej zacięciem do góry, do pierwszego stanowiska, na samym końcu tego płytowego zacięcia jest tam plakietka, hak, więc na spokojnie budujemy sobie pierwsze stanowisko. Słońce dzisiaj grzeje jak nigdy.
Ciepło.
Żelkę może, co? Kolego!
Ej! To nie szlak!
Tam jest szlak.
Szlak jest niżej. Wyciąg drugi, startujemy w prawo trawersem po odpękniętych płytach. Tam są bardzo fajne chwyty, wygodne stopnie, to wygląda może tak troszeczkę strasznie, ale bardzo przyjemnie się tam idzie w prawo. Ładujemy do góry, nadal po tych odpękniętych płytach do miejsca, gdzie mamy plakietkę. Tam już mamy taką płytę, która jest wyceniona na jednym toposie za 5 minut, na drugim za 4+. Może to zależy po prostu od tego, jak to ktoś przejdzie i znajdzie lepsze chwyty. Tam są dosłownie dwa ruchy, żeby złapać się klam po prawej stronie. I wychodzimy z tego miejsca na takie wygodne płytowe zacięcie, z którego już następnie ładujemy na wygodne stanowisko na takim płytowym balkonie, z którego bardzo ładnie widzimy turystów idących na Orlą Perć. Stanowisko na płytowym balkonie jest bardzo wygodne, jest tam plakietka i dwa haki, więc można sobie tam założyć takie bomboodporne stanowisko. W ogóle na wszystkich stanowiskach na tej drodze mamy jakby pozakładane plakietki, albo takie stałe haki, bo jest to też droga kursowa, więc po prostu wygodnie. Wygodnie tam się zakłada stanowiska, nie trzeba nic kombinować, wszystko mamy tak naprawdę gotowe. Droga, no klasyka, prawda? Skoro to klasyka, to klasa sama w sobie. Bardzo fajny wyciąg taki. Lita skała. Przyjemne bardzo wspinanie. Dobra asekuracja, dużo haków, jakieś plakietki mamy, więc psychika trochę podbudowana. Zawsze można trochę tam mocniej napierać.
Kolejny wyciąg numer 3, bardzo króciutki, ma około 15 metrów. Zaczynamy go takim ciekawym przejściem po takich półeczkach.
Wychodzi się po tych półkach i tam już do góry po prostu chyba z 10 metrów banalnego terenu. I wychodzimy na trawiastą półeczkę, gdzie budujemy trzecie stanowisko. Również jest tam plakietka.
Wyciąg czwarty to płytowe zacięcie za 5 minut, z którym idziemy pionowo do góry. Z małą uwagą musimy pilnować się, żeby w odpowiednim miejscu przewinąć się na lewo, bo możemy po prostu się zapchać idąc wyżej. Ja sam zrobiłem tak, że poszedłem za wysoko o jakieś kilka metrów, a po przewinięciu się na lewo widziałem już haki, które były dawno poniżej mnie, więc tam należy się pilnować.
O, za bardzo tamtędy poszedłem, wiesz?
I po przewinięciu się na lewo ładujemy już w taki kominek za 4, na którym jest bardzo takie fajne wstanie. I już po tym kominku wychodzimy dosłownie w trójkowy teren, z którym już ładujemy na sam szczyt, gdzie mamy stanowisko z łańcucha. Liny starcza dosłownie na styk. Sama końcóweczka.
Zrobiliśmy drogę Motyka, klasyk klasyków.
Motyka.
Bardzo nam się podobało. Zamarła turnia drugi raz. Na tym kończymy ten odcinek. Mikuś już tu klaruje liny. Nowe oba. I zjeżdżamy na szlak, Orlej Perci. Morda! <laughs> Do zobaczenia.
Dzięki za oglądanie i zapraszamy Was na następne odcinki. Do zobaczenia. Wyciąg drugi to start w prawo trawersem za 4 po wygodnych odpękniętych płytkach. Tfu, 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 jeszcze raz, bo to nie program dla dzieci.
<laughs> A co mają dzieci z płytkami wspólnego?
Nie no, bo to takie... I teraz trawersikiem w prawo po wygodnych płytkach, a następnie delikatnie do górki.
O Boże, to było dobre.
Nie, to jest poważne wspinanie. Spinanie znaczy się. Niektórzy robią to solo, a my musimy robić to z liną.